Czy kiedykolwiek czułeś, że twój mózg jest tak przepełniony, że po prostu czujesz, że jest przepełniony jak kosz na śmieci, a ty nawet nie wiesz, co wyrzucić z tego mózgu, a co w nim zachować? I wyobraź sobie Kasię, 32-letnią menedżer w korpo, i jej dzień zaczyna się od sprawdzenia 50 maili, 100 wiadomości na Slacku, to jest taki komunikator, i niekończącego się strumienia z powiadomień z social mediów od znajomych. I zanim dotrze do roboty, jej mózg po prostu już kipi od informacji. I to uczucie zna też Piotr, 45-letni nauczyciel, który próbuje nadążyć za zmieniającymi się trendami edukacji, nowymi aplikacjami, niekończącym morzem się informacji o tym, jak być lepszym pedagogiem. I właśnie dziś pokażę Ci, jak Kasia, Piotr i Ty w szczególności możecie wyrwać się z pułapki przeciążenia informacyjnego i odzyskać kontrolę nad swoim życiem i po prostu uwagą. I Kasia długo myślała, że aby być po prostu produktywną, musi być na bieżąco ze wszystkim. Aż pewnego dnia podczas ważnej prezentacji jej umysł całkowicie się wyłączył. Nie mogła przypomnieć sobie kluczowych danych, które jeszcze chwilę temu przeglądała. I to, co się stało potem, zmieniło jej podejście do informacji. Ale zanim opowiem Ci, jak Kasia poradziła sobie z tym problemem, zastanówmy się, jakie są oznaki w ogóle przeciążenia informacyjnego, żebyś mógł się w ogóle zdiagnozować. Trudności z koncentracją. Czy łapiesz się na tym, że nie możesz skupić się na jednym zadaniu dłużej niż kilka minut? Problemy z pamięcią. Czy często zapominasz ważne informacje lub zadania? Ciągłe rozproszenie. Czy sprawdzasz telefon co kilka minut, nawet gdy nie ma powiadomień? Poczucie przytłoczenia. Czy czujesz, że toniesz w morzu informacji i nie wiesz, od czego zacząć? I prokrastynacja. Czy odkładasz ważne zadania, bo nie wiesz, jak się do nich zabrać? I na te pytania musisz sobie odpowiedzieć. Wróćmy do Kasi, bo po jej nieudanej prezentacji zdała sobie sprawę, że musi coś zmienić w swoim życiu. Coś jej klikło i zmobilizowało ją do zmiany. I oto kroki, które podjęła. Cyfrowy detoks, czyli Kasia zaczęła od jednodniowej przerwy od wszystkich urządzeń elektronicznych i to dało po prostu jej umysłowy czas na reset. Priorytetyzacja informacji, czyli nauczyła się rozróżniać między ważnymi a jedynie pilnymi informacjami i zaczęła od ustalenia, które źródła informacji są naprawdę istotne dla jej pracy i życia. Technika Pomodoro. Zaczęła pracować w 25-minutowych blokach, skupiając się tylko na jednym zadaniu, a potem robiąc krótką 5-minutową przerwę. Mindfulness, czyli codziennie poświęcała 10 minut na medytację, co pomogło jej lepiej kontrolować swoje myśli i emocje. Ograniczanie social mediów, czyli ustaliła konkretne godziny na sprawdzanie mediów społecznościowych, zamiast robić to ciągle niekontrolowanie w ciągu dnia. I Piotr, nasz nauczyciel, również znalazł sposób na radzenie sobie z natłokiem informacji. Wyselekcjonowany content, czyli zamiast śledzić wszystkie trendy i wszystkich najpopularniejszych influencerów, znalazł kilka zaufanych źródeł informacji o edukacji, znalazł sobie 5 mentorów i tylko ich oglądał, a resztę osób odfollowował, że tak powiem.
Nauka przez działanie. Zamiast tylko czytać o nowych metodach, zaczął je od razu testować w klasie. Współpraca. Stworzył grupę nauczycieli, z którymi wymienia się najważniejszymi informacjami i doświadczeniami. Czas offline. Ustalił, że weekendy to czas bez sprawdzania służbowej poczty i myślenia o robocie. Regularne podsumowania. Co tydzień robił przegląd tego, czego się po prostu nauczył i co może zastosować w praktyce. I pamiętaj, że walka z przeciążeniem informacyjnym to jest proces i to długotrwały, naprawdę to może sporo zająć, bo wymaga to też samodyscypliny i ciągłej pracy nad sobą, ale uważam, że rezultaty są tego warte. I oto kilka dodatkowych wskazówek. Ustal godzinę na sprawdzanie maili, czyli nie rób tego ciągle w ciągu dnia, tylko ustaw konkretne godziny, na przykład, nie wiem, wchodzisz na social media 12, 16, 20 i na przykład tak, albo 10, 14, 18, 22. Najpierw zacznij od 4 godzin, albo może od 5 godzin, w które będziesz na nie wchodził, a później zredukuj do 3, później do 2, a później będziesz wchodził tylko raz dziennie, a później może się skończy to tak, że w ogóle. Używaj narzędzi do blokowania rozpraszaczy, czyli aplikacje takie jak Freedom i Stay Focused mogą Ci po prostu pomóc. I te aplikacje są fajne, bo się synchronizuje komputer z telefonem, możesz to pobrać jako aplikację, możesz to pobrać jako wtyczka do przeglądarki, po prostu ta aplikacja jest wszędzie dostępna, tylko musisz ją pobrać. Praktykuj uważność, czyli staraj się być obecnym w danym momencie, zamiast ciągle myśleć o przeszłości lub przyszłości. Regularnie co jakiś czas odśmiecaj, że tak powiem, swój cyfrowy świat, czyli usuń niepotrzebne aplikacje, odsubskrybuj newslettery, których nie czytasz, odsubskrybuj jakieś kanały, których nie oglądasz, unfollowuj osoby, których nie śledzisz już, po prostu odśmiecaj czasami swój cyfrowy świat i znajdź czas na nudę, czyli pozwól swojemu mózgowi odpocząć i przetworzyć część informacji. I dziś Kasia nie tylko odzyskała kontrolę nad swoim życiem zawodowym, ale też stała się bardziej produktywna i kreatywna. Piotr z kolei czuje, że jego lekcje są bardziej efektywne, a on sam ma więcej energii i odzyskał znowu pasję do nauczania. Więc teraz pytanie do Ciebie, jaką Ty historię napiszesz? Bo pamiętaj, że masz moc, by kontrolować strumień informacji w swoim życiu i nie musisz wiedzieć wszystkiego dosłownie, nie mówiąc o jakimś czytaniu newsów albo jakichś onetów, po prostu skup się na tym, co naprawdę jest istotne w swoim życiu, więc po prostu zrób pierwszy krok, wyłącz powiadomienia, weź głęboki oddech, świat się nie zawali, jeśli nie będziesz na bieżąco ze wszystkim, uwierz mi, ja nie czytam newsów, ani nie śledzę tylu osób co kiedyś, już jakiś czas i moje życie bardziej rozkwita niż jest gorsze z tego powodu, więc musisz to gdzieś mieć z tyłu głowy. Musisz to gdzieś mieć z tyłu głowy. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, zostaw suba, a ja się żegnam. Do następnego.